U C I World Tour dwa tysiące jedenaście. Kolarska Liga Mistrzów. Tour Down Under, Australia. Paryż-Nicea, Francja. Tirreno Adriatico, Włochy. Mediolan Sanremo, Włochy. Wyścig dookoła Katalonii, Hiszpania. Gent Wevelgem, Belgia. Wyścig dookoła Flandrii, Belgia. Wyścig dookoła Kraju Basków, Hiszpania. Paryż-Roubaix, Francja. Amstel Gold Race, Holandia. La Flèche Wallonne, Belgia. Liège-Bastogne-Liège, Belgia. Wyścig dookoła Romandii, Szwajcaria. Giro d'Italia, Włochy. Criterium du Dauphin, Francja. Tour de Suisse, Szwajcaria. Tour de France, Francja. Clásica Ciclista San Sebastian, Hiszpania. Tour de Pologne, Polska. Eneco Tour. Vuelta a España, Hiszpania. Vattenfall Cyclassics, Niemcy. Grand Prix Ouest France, Plouay, Francja. Grand Prix Cycliste de Québec, Kanada. Grand Prix Cycliste de Montréal, Kanada. Giro di Lombardia, Włochy. U C I World Tour, Kolarska Liga Mistrzów. Tour de Pologne od trzydziestego pierwszego lipca do szóstego sierpnia. Zaprasza Lang Team.